Ej, zatrzasnęło się. To normalne w tym świecie. A kto to jest? Kim jesteś? Więc chyba znacie kotkę, która była tutaj przede mną. Tą, co nas oprowadzała, tak? Tak. Wszystko wam wyjaśnię, <clears throat> jak pójdziemy do innego miejsca, bo teraz tu jest niebezpiecznie. Powiedz na początku, kim jesteś. Jestem tatą tej kotki. Szczęśliwa? I to jak? No a teraz chodźcie. Więc jestem tatą tej kotki, którą porwali. Oto i jej siostra, Lucy. Witam. Bardzo przeżywa zaginięcie siostry. To prawda. Oby nie przyszedł ten jego sługa, bo nie będzie dobrze. Tak. A ja jestem Harper i też jestem krewną, bo ona ma gwiazdy w oczach, tak jak ja. Skąd to wiedziałaś? No bo przecież ja coś takiego czuję. Aha. Poza tym pytanko. Au. No nic, nic. Ktoś jeszcze ma jakieś pytanie do mnie? Tak ja. Dlaczego masz oczy? Dlaczego Gucio ma oczy? Dlaczego ona ma oczy? Dlaczego ona ma oczy? Dlaczego wszyscy mają oczy? Au, głupia ławka ciasna. Więc ukrywamy się w bezpiecznych miejscach, dlatego nic nas tutaj nie spotkało. Aha. No tak. A ja po prostu kicam sobie nad tym kimś. Okej. No, ja się go boję. Spokojnie, nie bój się już. Dobra, dobra. Więc gdyby co, jesteśmy w budowie nowej kryjówki. Ta <clears throat> jest słaba, ma bardzo dużo ataków, no i znają ją. A nowa będzie odporniejsza, będzie nieznana i no po prostu będzie silniejsza. Mówiłem uciekać! Utknęłam.
No i widzicie, co z tego wynikło. Trzeba zbudować nową. Cały czas są ataki. Tylko szczątki z tego zostało. Chodźmy ratować innych. Strasznie dużo pet shopów tracimy. Okej, jestem. To Russell, chyba Harper i Gucio zostali tam, bo się tego. No to wyważamy. Ach. Znowu nie chce się wyważyć. Jak ostatnio. No to wszyscy razem na trzy, jak ostatnio. 3, 4, już! Córeczka. Kitka. Tata? Tata, to ty. Pomóżcie. Widzę, że jesteś taka słaba, że ledwo stoisz. Dzięki, tato. Królowa. Tak. Nic się nie stało? Tato, zabili siostrę. Zabili córkę? Znowu? Znowu ją, znowu straciliśmy? Tak, wiem, że rodzina jest coraz mniejsza i coraz mniejsza. Ale wiesz, no. Gdybyście teraz nie przyszli, to byście też mnie stracili. No nie. Już mnie za nie śmieją. Czy ona żyje? Żyje, tylko zemdlała. Gdzie druga siostra? Nie żyje. Cio? Jak to nie żyje? Też jest smutno. Jesteśmy już. No. No. Mam nadzieję, że się otknie. Ej, czary! Nie wiem, czy na nim zadziałają. Nie wiem, czy mam w tej magicznej krainie Azurze czary, ale może mam. Niech ona się otknie. No. No i co mam? <laughs> Hihi. O, cześć. Użyłaś czarów? To się czuje? Tak? Aha. Przynieśliście książkę? Tak, przynieśliśmy. Mhm. No. Chyba ja nie wiem.
No to po co mówisz no? Nie wiem. Okej. Rusel miał się zebrać. Tak, zebrałam, idę. Tu jest. O, pewnie jest mapa w środku. Ja nic z nią nie zrobię, bo w końcu nie mam oczu, ale tata albo siostra może to zrobić. No. Okej, mapa. Dokąd ona może być? Nie wiem. Wiem! Może to mapa jego zamku. No, tak! To pewnie mapa jego zamku. Okej. Ej, co to jest? Nie wiem. Azura? To ty? Kim jesteś? Twoją mamą. Księżniczką. Mamą? Przecież moja mama jest w normalnym świecie. Jest psem. No, innym psem. Ale ty jakoś zniknęłaś. Nie wiem jak, ale zniknęłaś. Nie wiem, o co chodzi. Czy ten pies ma niebieski kwiatek? Tak? No to pewnie to ona. Kto? Żona naszego władcy. Brunka. A, czyli tego, kto księżniczka. Tak. A mój tata to niby kto? Nie wiem, podobno cię porwała i przeniosła się do normalnego świata. Może go tam porwała. Aha. Czy to jest taki husky? Tak. To jest mój brat. Był bardzo mały. Kiedy nagle zniknął. Wow. No dobra. Mam nadzieję, że zostaniesz tutaj. Jak pokonamy tego Brunka. Chyba trzeba zbierać armię. Jeszcze nie. Dobra. Kiedy indziej. No dobrze, mamo. Okej. No to chyba idziemy po ciało jej siostry. Zabili? Tak, porwali, zabili. Mhm. No to idziemy. Idziemy. Chodźcie, bierzemy mapę. Kto bierze? Może ja. Okej, Rosalie.
Okej, no to chodźmy. Idę. No ja też idę. Okej. No i znowu Azura musimy wyważyć. Gdzie się wybierasz? Myślałam, że mi to uniknie. Nie uniknie. 3, 4. No i gotowe. Chodźcie. Okej, no to szukam tego ciała. Ciekawe, gdzie. <laughs> Dlaczego on ma taki dziwny kolor? Nie mam bladego pojęcia. Ja też. To jest misja. Puszczaj! Wypuść nas stąd! Idę po narzędzie. Nie, proszę nie!